Jesteśmy na planie zdjęciowym do kalendarza. Powiedz, na jaki make-up dzisiaj pani postawiły podczas sesji fotograficznej?
Wszystkie panie były zdecydowane na takie mocniejsze makijaże, podkreślające oko głównie. Zważywszy na stonowane kolory strojów, to mogliśmy sobie na to pozwolić.
Czy pani były wymagające co do make-upów?
Nie, to znaczy większość pań wiedziała, jakby ma już jakby sprawdzony swój look, wie, w czym się czuje lepiej, wiedziały, na co zwrócić uwagę, ale żeby jakieś wymagające w taki sposób, powiem, marudzący, to nie. Ale wiedziały, czego chcą i to jest fajne.
Ponieważ jest to akcja charytatywna, powiedz, czy warto w ogóle pomagać innym osobom, a przede wszystkim samotnym mamom?
Oczywiście, że tak. To jest w ogóle bez dwóch zdań. Jak ja się dowiedziałam, że jest to taka akcja, z której koszty ze sprzedaży kalendarza będą przeznaczone na pomoc, to w ogóle bez zastanowienia zdecydowałam się wziąć w tym udział, bo uważam, że jest to bardzo ważna inicjatywa i pomagać należy zawsze.